Rekuperator AERISnext. Najbardziej inteligentny rekuperator na świecie. Tomku, czy możemy coś więcej na temat rekuperatora AERISnext powiedzieć, pokazując tak naprawdę jego najbardziej specyficzne funkcje, jedyne, unikatowe, których nie ma nikt inny?
Waldemar, jak najbardziej, tylko żeby się o tym przekonać, musimy zajrzeć do jego środka,
Myślę, że umożliwię Ci to, <clears throat> czyli zaczniemy od serca rekuperatora.
który ukazuje się nam na pierwszym planie i jest to wymiennik ciepła.
Największy, nie ma większego. czterdzieści trzy przecinek siedem metra kwadratowego powierzchni wymiany.
Ile?
czterdzieści trzy przecinek siedem metra. To tak jak kawalerka w bloku.
Ewenement na skalę światową.
Myślę, że tak, bo patrząc na wymienniki, które są zastosowane w innych centralach o podobnych parametrach, jeżeli chodzi o przepływ powietrza, ilość metrów sześciennych, to te wymienniki zazwyczaj są o połowę mniejsze, czyli tak jak sam pokój z takiej kawalerki. A wymiennik, jego wielkość to jest przełożenie bezpośrednie na sprawność na tej, tej maszyny.
Wielkość odzysku ciepła.
Tomasz, najbardziej inteligentna centrala z największym wymiennikiem na rynku. Czy możemy pokazać tak naprawdę wszystkim, jak wygląda ten wymiennik, dlaczego on jest większy?
Wymiennik jest dlatego większy, ponieważ producent zmienił konstrukcję bajpasu. Wypadł z tej centrali kanał bajpasu i dzięki temu centrala, wymiennik jest o tyle większy.
Czyli to na co dzień w normalnej pracy przekłada się na powiększenie możliwości sprawności rekuperatora.
Dokładnie, zwiększyła się jego powierzchnia, zwiększyła się wielkość kanalików i w tym momencie można było osiągnąć czterdzieści trzy przecinek siedem metra, co jest ewenementem na skalę światową.
Jak rozumiem, bypass omówisz później, bo on w tej centrali również ma swoje miejsce.
Skupmy się teraz na wymienniku.
Ok, pokażmy może.
Pozwolisz, że go wyciągnę, żebyśmy go zobaczyli w pełnej okazałości.
Sam chętnie się zapoznam. Największy. Dobrze.
Robi wrażenie.
A dlaczego on jest w ogóle, bo już pokazałeś, że odzyskaliśmy kawałek miejsca na wymiennik kosztem bypassu, który w inny sposób został zrealizowany, ale tak naprawdę to jest takie olbrzymie i to jest po prostu zajmuje praktycznie, można powiedzieć, połowę wielkości całej centrali
Dlatego nazywany jest sercem.
rekuperatora. Tomasz, największy wymiennik na rynku. Co daje nam w centrali?
No, daje to, że im większy wymiennik, tym większa sprawność, im większa sprawność, tym jest większa ilość powietrza, tego ciepła odzyskanego z powietrza wywiewanego, a co za tym idzie, duże oszczędności podczas korzystania z rekuperacji w okresie zimowym. Mamy dostępne dwa rodzaje wymienników. Jest to zwy-, zwykły wymiennik odzyskujący po prostu e, ciepło, czyli tą energię termiczną. Ten akurat, który tutaj widzimy, to jest wymiennik entalpiczny, który oprócz e, odzysku e, ciepła, czyli tej energii termicznej, odzyskuje również wilgoć z powietrza wywiewanego z budynku.
Tomku, czy ty chcesz powiedzieć, że normalny wymiennik tak naprawdę różni się swoją własną gdzieś tam wewnętrzną konstrukcją czy materiałem, z którego jest wykonany, ale można zamieniać te wymienniki w takim razie między centralami, nie trzeba kupować nowej centrali, jeżeli chcemy przejść na wersję z odzyskiem wilgoci?
Jak najbardziej. Konstrukcja wymiennika jest zawsze taka sama, różni się tylko i wyłącznie materiałem, z którego jest wykonany w środku, czyli dokładnie mówiąc, z czego są wykonane te kanaliki, do których wpada struga powietrza. I mamy albo zwykły wymiennik wykonany z polietylenu, albo wymiennik entalpiczny, taki jak tutaj stoi przed nami, który jest wykonany ze specjalnie opatentowanej membrany, która potrafi przerzucić cząsteczkę wody z powietrza wywiewanego do powietrza wywiewanego, gdzie nie ma procesu mieszania się powietrza, czyli nie przechodzą zapachy.
Rewelacja. Wybierając rekuperator, warto zatem zwrócić uwagę na wielkość wymiennika.
Waldku, co się składa na to, że ta centrala jest tak energooszczędna, tak wydajna i tak cicha w swojej pracy?
Olbrzymi wentylator e, jako jedna z części, które, no na pewno wentylator zużywa energię, tak? Czyli wpływa też na to, jakie jest zużycie własne energii przez centralę. Powiedz coś na temat tego, ja tu widzę cała puszka, całe oprzyrządowanie, no coś kosmicznego.
Waldemar, wentylator jest energooszczędny, jest prądu stałego, on ma w swoim wnętrzu swoją własną elektronikę, swoją automatykę, która super współpracuje z automatyką rekuperatora.
Nie dwa kabelki z napięciem, tylko elektronika, która steruje.
Nie, to nie jest podać zasilanie i się kręci, nie. To jest już sterowanie w samym wentylatorze. Wentylatory są topowego producenta. Wentylatory są zamocowane w ślimaku, tak jak wspomniałeś, i one są zamocowane asymetrycznie i tu już jest ten element wykorzystany z tłumika kulisowego, że już na dzień dobry powietrze opuszczając ślimak jest wyciszone.
Ma nakładkę Flow Grid, żeby powietrze nie miało turbulencji wpadając do wentylatora. I jeszcze wracając do wymiennika, to warto dodać, że ten wymiennik jest skonstruowany specjalnie dla tej centrali i lamele, o których wspominaliśmy wcześniej, są ułożone tak, żeby były pod kątem, gdzie powietrze idealnie wpada do wentylatora.
Czyli chciałeś powiedzieć, że nie ma zmiana kąta prowadzenia powietrza, więc też opór jest mniejszy i hałas mniejszy.
Dokładnie.
Super. Dobrze. Mamy wymiennik, mamy wentylator, czyli mamy tak naprawdę już kilka elementów centrali. Wiem już, dlaczego jest ten wentylator tak sprawny, tak cichy. Natomiast jeżeli chodzi o te maksymalne parametry, które są nie do pobicia, jeżeli chodzi o energooszczędność, o odzysk energii takiego urządzenia, to jeszcze kilka elementów zapewne służy poprawie jakby tej jakości. Widzę tutaj bardzo dużą obudowę, jakby można powiedzieć termiczną, jakieś po prostu wygłuszenie, coś więcej na ten temat.
Izolacja termiczna jest bardzo wysokiej jakości. Jest mm, maksymalnie pogrubiona, gdzie się tylko dało. W najcieńszych miejscach ma nie mniej jak trzy centymetry. Gdzie było możliwe, izolacja została maksymalnie, maksymalnie pogrubiona. I na co warto zwrócić uwagę, ona jest bardzo szczelna.
Widzę, że ona składa się jakby monolitycznie z jednego takiego bloku, czyli rozumiem, że wszystkie elementy, które są w centrali, są tak dopasowane, żeby można je było wymieniać bez rozbierania centrali na drobiazgi.
Dokładnie, tak. Jest dostęp do wszystkich elementów, bardzo łatwy, przyjazny, na tak zwany klik.
I przez to też zachowujemy pełną szczelność, bo nie mamy po prostu obudowy składającej się z wielu elementów.
Dokładnie.
Tomasz, kolejny element, co kryje się pod tą maskownicą?
W tym miejscu znajduje się nagrzewnica elektryczna wstępna, która zlokalizowana jest w króćcu czerpni i ma za zadanie podgrzewać powietrze zewnętrzne, które jest czerpane do rekuperatora, tak żeby zabezpieczyć wymiennik przed szronieniem. Szronieniem, czyli zamarzaniem kondensatu.
Ok, ale to oznacza, że ona musi zużywać energię elektryczną, aby ogrzać strumień powietrza do żądanej temperatury i skąd bierze się jej tak wysoka, jak mówisz, energooszczędność?
Wysoka energooszczędność bierze się stąd, że ta nagrzewnica również ma elementy swojej elektroniki, jest inteligentnie sterowana, jest nagrzewnicą modulowaną, czyli dopasowuje swoją moc grzewczą do temperatury powietrza, tak żeby zapewnić odpowiednią temperaturę na wlocie do wymiennika.
Chwila, czyli mówisz, że dostosowuje swoją moc do tego, jak zimne jest powietrze, które wpada, albo jak dużo jest tego powietrza i zużywa dokładnie tylko tyle energii, ile jest potrzebne, żeby utrzymać temperaturę, która nie pozwoli zamarznąć kondensatowi.
Dokładnie, tak jest.
I nic więcej.
Ona ma tylko zabezpieczyć wymiennik przed zamarznięciem.
Ok.
Zamarznięcie kondensatu w wymienniku, bardzo proszę.
Mogę też poglądać?
Zamarznięcie kondensatu w wymienniku wiąże się z tym, że tracimy drożność i system nie jest zbilansowany, co jest w przypadku rekuperacji niedopuszczalne. I nad tym czuwa ta nagrzewnica.
Tomku, ja tutaj widzę jakieś takie dziwne, szare wkłady w środku, pomiędzy całym tym użebrowaniem. Co to jest? Czy to też w jakiś sposób jest jakiś z elementów wpływających na yy, jakość, na energooszczędność?
Dokładnie. Te szare elementy, które widzisz, są to elementy ceramiczne, które mają za zadanie akumulować ciepło w czasie pracy nagrzewnicy, czyli jakby magazynują tą niewielkie nadwyżki, nadwyżki ciepła. Warto jeszcze dodać, jak jesteśmy przy elementach energooszczędności, to to, że ta nagrzewnica ma bardzo dużą powierzchnię. Elementy grzejne są rozsunięte. Jak są rozsunięte, to znaczy, że ma ona mały opór, stawia mały opór dla przepływającego powietrza i dzięki temu wentylatory zużywają mniej energii.
Po prostu bomba. Tomasz, wentylatory stałoprądowe o <clears throat> niskim zużyciu energii, wymiennik o potężnej powierzchni wymiany, nagrzewnica modulowana. To są wszystko elementy, które wpływają na to, że ta centrala naprawdę bardzo dobrze odzyskuje energię, bardzo mało energii zużywa na własne potrzeby, ale skąd tak naprawdę taka centrala wie, jak sterować tymi wszystkimi elementami, tymi wszystkimi urządzeniami w codziennej pracy? Bo jak rozumiem, to powinna być wyposażona chyba w jakieś czujniki, które będą komputerowi czy jakiemuś tam mózgowi przekazywały informacje, takie podstawowe informacje o tym, co się dzieje. I tutaj czekam na Twoje wyjaśnienie.
Podejrzewałem, że do tego zmierzasz. Tak, ta centrala jest bardzo mocno oczujnikowana. Ona ma wbudowane czujniki, które mierzą dziesięć parametrów powietrza. Czujniki znajdują się w czterech króćcach, czyli na, mierzymy parametry powietrza nawiewanego, wywiewanego, czerpanego z zewnątrz i wyrzucanego na zewnątrz już po obróbce termicznej w rekuperatorze.
Czyli znamy temperatury na każdym króćcu.
Tak, są cztery czujniki temperatury, cztery czujniki wilgotności, czyli oprócz temperatury mierzymy parametry wilgotności powietrza.
Co jeszcze? I chcesz powiedzieć, że wiemy, jaka jest wilgotność powietrza, które z dworu trafia na wymiennik, które z mieszkania trafia na wymiennik i które jest nawiewane do domu i wywiewane z domu, na wyrzutni, czyli na zewnątrz wyprowadzane?
Dokładnie, nic dodać, nic ująć.
Czyli jesteśmy w stanie określić tak naprawdę masę powietrza, czyli po prostu ile waży kilogram przepływającego powietrza. Nie, moment. To brakuje nam jeszcze jakiegoś sposobu, jakiegoś czujnika, który będzie mierzył, jaka, jaki strumień powietrza przepływa.
I do tej całej układanki dobrnęliśmy do tego, że rzeczywiście przy dwóch wentylatorach znajdują się dwa czujniki, czyli te dwa brakujące z dziesięciu, e, które mierzą e, ciśnienie, tak? Czyli sprawiają to, że automatyka steruje wentylatorami tak, żeby w wymienniku, w rekuperatorze w wymienniku, bo najważniejszy jest wymiennik, był cały czas zbilansowany strumień powietrza nawiewanego i wywiewanego.
Słyszałem o takim systemie i jest nazywany to system stabilizacji strumieni przepływu powietrza, nazywany Constant Flow. I rozumiem, że ta centrala coś takiego posiada.
Dokładnie. U nas to się nazywa system Constant Flow.
A w tym momencie rozumiem, dobrze, centrala pracuje prawidłowo, mierzy sobie te wszystkie parametry, a co się dzieje w momencie, kiedy na przykład przybrudzą nam się filtry albo wiatr zawieje w czerpnie?
To również reagują te wcześniej wspomniane czujniki, tak? Bo one mierzą ciśnienie. Jeżeli filtry się brudzą, tak dobry przykład podałeś, jeżeli filtry się brudzą, niekiedy brudzi się filtr wstępny na kanale czerpni i kiedy brudzi się siatka na żaluzji czerpni, to te czujniki są za to odpowiedzialne, żeby taki wzrost ciśnienia wyłapać i poinformować klienta, że coś się dzieje w rekuperatorze, żeby mógł zareagować.
A w codziennej pracy, jak rozumiem, dąży to do tego, że te dwa strumienie powietrza, które trafiają na wymiennik, mają tą samą energię, tą samą objętość i w tym momencie jak najbardziej skutecznie dążą do odzysku energii.
Dokładnie, bo największy odzysk ciepła, czyli ta sprawność wymiennika jest kiedy? Wtedy, kiedy dwa strumienie są zbilansowane.
Dla mnie jest to naprawdę rewelacja i rozumiem, że za jakby zbieranie tych wszystkich informacji i czuwanie nad tym, co centrala robi, spływających informacji z czujników, ze wszystkiego po prostu, co centrala ma, trafia to do jakiegoś komputerka, który umożliwia centrali pracę i to widzę chyba w sposób inteligentny, a nam pozwala jakby zarządzać też pracą tej centrali, bo widzę, że jest dostępnych kilka klawiszy na sterowniku, które umożliwiają zmianę pewnych parametrów.
Tak, ja to bym nazwał mózgiem rekuperatora, czyli pod tym sterownikiem e, znajduje się tak zwana płyta główna e, i tutaj jest takie centrum zarządzania, centrum dowodzenia tymi wszystkimi elementami, które omówiliśmy. Czyli zbieranie informacji z czujników, wysyłanie informacji do wentylatora, e, sterowanie, sterowanie pracą nagrzewnicy. Również ten system można rozbudować o możliwość sterowania jakimiś urządzeniami zewnętrznymi. Wszystko dzieje się tu. Tu jest takie centrum dowodzenia.
Super. E, jeszcze jedna rzecz mnie interesuje, bo zwróciłem uwagę, że po pewnym czasie, kiedy nie dotykamy wyświetlacza, on jakby można powiedzieć przygasa. Czy jest jakiś cel tego rozwiązania?
Tak jest. To jest element również energooszczędności, żeby ten wyświetlacz nie pobierał energii w momencie, kiedy z niego nie korzystamy.